Cześć!
Cześć! Tu Fiki Miki,
Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Dziewczyny, wylądowaliśmy chyba na jakiejś obcej planecie, tak?
Tak, spójrzcie na te widoki.
Jest przepięknie.
Przepięknie, cudownie, prześlicznie, po prostu brak słów. Tylko można się patrzeć i podziwiać.
Taką sobie wymyśliliśmy w tym roku majówkę. Jest przepięknie. Mamy nadzieję, że będzie nam się fajnie tu odpoczywało i będziemy nakręcać dla Was jakieś fajne filmiki. Oglądajcie.
Tak, wpadajcie na nasz kanał.
No i kochani, zaczyna się to, co ekipa Fiki Miki, Agatki i Moniki lubi najbardziej, czyli takie
Wspinanie na góry.
Chodzenie po górach.
chodzenie po górach. Tak, to jest...
Tak, musimy się trochę pomęczyć, trochę, tak.
Zwiedzanie.
Dobra, wchodzimy dzisiaj na Rusinową Polanę i tam mamy zamiar sobie zrobić piknik.
Tak.
Dalej nie wchodzimy, tak? Bo można jeszcze wejść tam wyżej na gęsią szyję, tam
Aczkolwiek, jak nam się bardzo spodoba, to...
Właśnie, jakbyśmy mieli jeszcze, wiecie, siłę i w ogóle, to wtedy...
wszystko przed nami, słuchajcie.
No właśnie.
Pogodę mamy fantastyczną na tą majówkę, bardzo piękna, więc wykorzystujemy ją w pełni, że tak powiem.
Tak.
Dziewczyny tylko ubrały się tak samo, czy...
Właśnie, do, dopiero teraz.
Zupełnie przez przypadek, jak siostry bliźniaczki.
A więc tak, czarne kapelusze, warkocz i to też wszystko było przypadkiem.
O!
Tak, tak.
No.
Szara bluza, fioletowa koszulka, czarne spodnie i górskie buty z niebieskim takim akcentem.
No wiecie co, no jak prawdziwe siostry.
No tak, ale
I okulary jeszcze.
Mo...
całkowicie przez przypadek, właśnie teraz.
Jeszcze okulary, no właśnie.
Tak, tak, właśnie teraz tak patrzymy, że takie same ubrania mają.
Dobra, więc jakbyście się zgubiły gdzieś tu w lesie, no to ktoś jak was tam rozpozna jedną, to będzie wiedział, że druga to jest...
Ej, no.
Druga jest taka sama.
Druga jest taka sama, <laughs> dobra. Śmigamy, słuchajcie, jej, idziemy, idziemy. Bo przed nami trochę drogi, chyba z godzinkę, nie za dużo.
Tak, tak. Daliśmy sobie dzisiaj taką lekko trasę, taką lajtowo, tak, żeby się tak bardzo nie umordować, bo to w ogóle pierwsza taka wyprawa w tym roku, w tym sezonie, także mega.
Na początek. No ale... Tak, ale widoki będą megaśne.
Zresztą wszystko zobaczycie.
Dziewczyny, mam dla was złą wiadomość, tu jest smok. Tu jest smok. Mama już poszła tam, ale my chyba nie przejdziemy. Zobaczcie, o tutaj za tymi krzakami tu jest smok. Podejdźcie bliżej, zobaczcie. Zobaczcie, on tutaj jest, naprawdę. Widzicie smoka? Widzisz smoka, Monika? Agatka, smoka widzisz czy nie? Monika już widzi. Monika widzi. Monika pstryka zdjęcia, tak? Gdzie je wystawisz później?
Tak, ja wystawię na naszego Instagrama filmiki Agatki i Moniki, więc kochanie, wbij... Kochanie.
Jajcie.
Wbijajcie, wbijajcie.
Tak, Agatka, ty uważaj, nie skacz, bo wpadniesz do rwącego potoku i będzie strasznie. A mamunia, widzę pierwszy odpoczynek, tak?
Tak.
Są piękne ławeczki, można sobie siąść.
Tak, przy szumie strumyczka.
Fajnie, prawda?
Tak.
Dobra, idziemy dalej chyba zaraz, prawda? Czy coś jemy, coś teraz, czy, czy pijemy?
Nie, nie.
Na chwilę, na chwilę tylko siadamy i śmigamy dalej. Dobra, szybciutko. Za chwilę czekają nas piękne widoki. Mamunia, ty jesteś tu pierwszy raz, tak?
Ja jestem pierwszy raz.
Robi to na tobie jakieś wrażenie?
Robi wrażenie bardzo.
Czy w ogóle nic?
Nie, no jest mega. Ale na tobie też pewnie robi, bo ty byłeś tutaj w lecie. To też te góry wyglądały inaczej, a teraz są całe zaśnieżone.
No na pewno, na pewno. Agatka, co ci się tutaj najbardziej podoba, powiedz mi?
Góry.
Góry.
Góry, popatrzcie na te, jakie to jest piękne, co nie?
Piękne zdjęcia można tutaj robić, prawda?
Tak, ja już zrobiłam z pięćdziesiąt.
Ile? Chyba pięćdziesiąt tysięcy, prawda? A mama z Moniką oczywiście cykają tysiące zdjęć również. O, i Monika teraz uwaga. Co to był skok?
Udało się?
Skok do zdjęcia.
Zdjęcia w biegu były.
Tak, to był skok do zdjęcia. Ale jeszcze raz, jeszcze raz.
Zdjęcia w biegu, w podskokach.
Uwaga, Monika. Dobra. A te zdjęcia?
Chyba jedno mi fajnie wyszło, tak jak byłaś w górze.
No dobra.
O, no to super!
Te zdjęcia obserwujcie oczywiście na Instagramie.
W Instagramie, tak. Siała mak, nie, jak, dziadek, nie, a było.
Baba. Jo. Widziała. Ją. Wiedział. Powiedział. To. Tak. <laughs>
<laughs> Dziewczyny sobie umilają podróż takimi różnymi piosenkami.
Dziewczyny, zgłodniałyście trochę?
Tak, zgłodniałyśmy.
Nie.
No i znaleźliśmy fajną karczmę z takim pięknym widokiem tutaj, tak?
No, cudownie jest.
No, Munia, znowu będziemy widzieć coś pięknego i sobie zajadać jakieś
Wow!
Tak.
pyszne rzeczy.
Ja nie widziałam tych gór, ja patrzyłam o tam o!
A, pytałaś tam, patrzyłaś tam.
Też
Ale tam też jest ładnie, a tu też widać i te góry.
No, ale już tutaj te góry są tak z daleka, co nie? Tak jak tam byliśmy na tej polanie, to one tak były bliziutko.
No tak. Mieliśmy siedzieć na zewnątrz, prawda dziewczyny, ale tam
Tak, ale jest strasznie gorąco.
gorąco jest.
Ale widok jest przepiękny.
Widok jest piękny, ale tutaj w karczmie też jest ładnie, prawda?
Tak. Tak, właśnie. Jest taki ładny wystrój, właśnie taki góralski.
Pięknie. No właśnie, piękna taka góralska wyspa. Mamunia wzięłaś sobie oczywiście kwaśnicę.
Kwaśnice, tak.
Ja tak samo sobie kwaśnicę pyszną. Już spróbowałem, jest tak kwaśna, że aż po prostu wykręca mi buzię. A dziewczyny jeszcze nic nie mają.
A my mamy też kwaśną wodę z cytrynką.
Cytrynkę i czekacie na swoje jedzonko, tak?
Tak. Hejka, właśnie dostałam swoje jedzenie. A są to placki ziemniaczane z gulaszem.
Smacznego.
Dziękuję bardzo.
Mmm, a Agatka co zajada? Na...
No to, no to, no, no.
No co, no co, no co? Nuggetsy, tak? Smakują ci? Byłaś głodna, tak?
Aha.
No, zmęczyłaś się tym wchodzeniem. I teraz z chęcią sobie zjesz coś, tak? Posilisz się. Mmm, widać, że pyszne. Rodzinna gra w siatkówkę. Jak drużyny się przedstawiają?
My jesteśmy Agamy.
Zawod... Agamy?
To jest grupa Agamy.
Agamy, czyli?
To jakby co, to nie jest teraz na szybko.
Aga, Aga?
I Mo.
I my.
My, mo.
I Mo.
Czyli Agamo raczej.
Ale nie, bo Agamo to jakieś takie dziwne.
Nie.
Czyli Agamy. Ale jakby co, to nie jest przed chwilą wymyślone. My to już wcześniej planowałyśmy w domu, prawda?
No dobra. Dobra, tak, dziewczyny mają pomysł.
A wy jak się nazywacie?
A my?
My jesteśmy grupa Mata, czyli mama, mama i tata.
Mata? A, mama i tata.
Może Tama?
Albo, albo Jopa,
<laughs>
Albo tama.
albo Pajo. Coś takiego może lepiej.
Jopa.
No dobra. Paweł i Jola. Dobra, jedziemy. Kto serwuje?
Ja serwuję.
Dobra, ja, ja główny rozgrywający.
Dawaj. Dawaj. O, poszło na mnie, uwaga. O, zobaczcie, jedną ręką, ale dał radę. Mamunia, mamunia.
O! A myślałam, że tam przeleci.
Straci... Straciliśmy punkt.
Przepraszam.
Nie, no jestem zły na swoją współzawodniczkę, ale mam nadzieję, że teraz dobrze zaserwuję. Zobaczcie, ona to robi. Ona to zrobiła.
Mogę powtórzyć? Nie, bo mi się piłka Zsunęła z ręki.
Straciła dru... Dru posunęła się. Dobra, słuchajcie.
Powtórka.
Nie, niesamowicie. Jak to możliwe, że moja zawodniczka jest aż tak źle przygotowana? Jak to może być?
Oj, bo nic nie trenowałam ostatnio dawno, jakieś takie ciężkie te podania.
<laughs> Dobra, wybacz. Wybaczam ci, bo nie wiem jeszcze, jak ja do końca to zagram. No ale słuchajcie, tak właśnie tutaj sobie robimy, gramy sobie w rodzinne takie gry. Uuu, znowu poszła piłka, a teraz tym razem mamunia pięknie odebrała i zdobyliśmy punkt. Jest! Piąteczka.
Ale...
Ale siadło, słuchajcie. Hej, dobra, słuchajcie, jak na prawdziwych zawodników przystało, mamy jeszcze ksywy sportowe, tak? To jest Mielo, ja jestem jak?
Mielo! <laughs> Schabowy!
Schabowy, a to są... E,
Ja jestem pulpet.
Ja jestem klopsik.
pulpet. Dobra, <clears throat> takie są właśnie nasze y, pseudonimy. Na, koszul na koszulkach powinniśmy mieć napisane, nie?
Kotlety. No.
A no.
Dzisiaj jesteśmy na Słowacji.
Tak.
Mamunia, y, smarujesz dzieci tak, żeby się nie spiekły, bo...
Tak, bo wczoraj nam się strasznie nosy spaliły. Jak buraki wyglądaliśmy wieczorem. Wszyscy z czerwonymi nosami.
No właśnie, ze spalonymi nosami, prawda, Agatko?
No i dzisiaj... Tak, tak. I dzisiaj no trzeba się troszkę...
No.
Troszkę, te, troszkę się posmarować. Dobra, mamy piękną pogodę na majówkę naszą, prawda, Agatka?
Ba...
I będziemy sobie dzisiaj chodzić dolinką taką, polanką, jak ona, pod Murań.
Tak, tak. Yy, zmierzamy na polanę pod Muraniem. Będziemy szli wzdłuż takiej fajnej rzeki, także przyjemny taki szum nam będzie towarzyszył.
Właśnie.
Dolinka nie jest długa, także szybko to wszystko pójdzie.
Mm, zobaczcie, te takie piękne kamienie są. O, tu jakiś pomnik jest. Jakiś pomnik. Co to za pomnik? Ej, to jest żywy pomnik jakiegoś potwora. Uciekajmy, uciekajmy, bo on nas będzie gonił. Mamunia, warto było tu przyjechać?
Warto?
Ładne widoczki, prawda?
Tak, piękne widoki, super.
Super.
Wcześniej była ta rzeka taka tylko widoczna, a teraz już pojawiają się góry, także niedługo już koniec naszej podróży, no bo na to polanę jest dosłownie dziesięć minut i będziemy.
No właśnie, Monika, tobie się podoba tutaj? Ale łatwa, bardzo prosta, prawda?
Tak, mi się bardzo podoba. No to jest praktycznie tylko asfalt taki najzwyklejszy.
No, bardzo prosto się tu wchodzi, nie ma jakichś takich trudności wielkich. Wchodzimy sobie, robimy, pstrykamy zdjęcia oczywiście.
Tak, miliony, kochani, zdjęć wbijać na Instagrama, naprawdę.
No właśnie, dobra. I idziemy dalej, zobaczymy, może coś jeszcze nam się tutaj pięknego pokaże. Ale po prostu pogoda nam się udała niesamowicie, prawda, dziewczyny?
No, totalnie.
Bardzo fajna. Dziewczynki robią sobie tam zdjęcia. Mamunia tutaj patrzy na jakąś ścieżkę taką dydaktyczną, tak? Jakieś są tu różne wiadomości, mamunia.
To wiadomości, ale wszystko po słowacku.
Więc mało rozumiemy.
Nic nie rozumiem, żeby jeszcze było po angielsku, no to coś się można dowiedzieć, a tutaj nic kompletnie nie rozumiem.
No trudno.
Oglądam obrazki, <laughs> można powiedzieć.
Obrazki, obrazki są piękne, ale i ta natura tutaj wokół nas jest też przepiękna, prawda?
No pewnie.
Tam dalej już nie możemy pójść, prawda? Bo jest zamknięte, bo chyba przez ten zalegający śnieg to zamknęli nam.
Tak, do połowy czerwca ten szlak, bo to tam dalej jest do, Dolina Jaworzyna, czy coś takiego, czy...
Tak, tak, chyba tak, no.
Tak, tak. Jakaś dolinka dalej tam w głąb tych gór, no ale że lawiny mogą schodzić, to do połowy czerwca jest zamknięty ten szlak, także tylko tutaj do tego momentu.
Ale pięknie tutaj jest też.
Królowo, co sobie życzysz dzisiaj na obiad?
Pomyślę.
Dobrze. Jak ci się podoba tutaj to nasze królestwo?
Wspaniałe, przepiękne.
Czyż nie? Oczywiście wszystko to daruję tobie z mojej miłości.
Dziękuję ci, ukochany. Słuchajcie, znaleźliśmy sobie takie fajne siedziska. Bardzo wygodnie się tu siedzi.
I, i poczuliśmy się jak król z królem.
Tak, tak. Król z królem, z królową.
Teraz już wracamy, bo byliśmy tam i tam y, sobie porobiliśmy z dwieście tysięcy tych zdjęć i teraz właśnie wracamy.
O, a mama z Moniką robią sobie jakieś zdjęcia. Rzeczywiście tutaj to jest bardzo ładnie. Strumyk tak tutaj szumi, że ledwo słychać. Tak, i tutaj pięknie teraz się odwracamy i mamy piękne, piękne walory.
Piękne dwie dziewczyny. <laughs>
Piękne dwie dziewczyny i piękne walory jeszcze krajobrazowo-pejzażowe, prawda?
Tak, tak, tu jest po prostu pięknie. Tu jest chyba taka kwintesencja całej tej wyprawy właśnie. I ta rzeka, i góry, wszystko super widać.
Przyjechaliśmy do Zakopanego, tak, trzeci dzień naszej majóweczki.
Do Zakopanego.
Co tam, Agatka, zobaczyłaś? Konik, konik. Nie mogliśmy ominąć Zakopanego też, tak?
No właśnie, jakiś mamy sentyment do tego miasteczka.
My musimy wracać.
Tak, tak.
Agatka, widzę, że znalazłaś miejsce dla siebie.
Patrzcie. Ui. O, jak dobrze.
Fajnie, megaśnie, wygodnie.
Tak, bardzo, tak. Tak.
Tylko brakuje jeszcze jakiegoś smacznego, pysznego loda, tak?
Tak, już taki lód i...
<laughs> I byłoby już dobrze.
A, to by było tak.
Agatka, teraz to już prawdziwy relaksik, prawda?
Mm, bardzo.
Mm. Co sobie wzięłaś?
Mm. Bubble tea, mm, on jest wszystko z maliny.
Z malinką?
Mm. Kuleczki są malinowe, a to jest... Jaki to jest? Sorbet? Ale też jakieś malinowe coś.
Dziewczyny, jeszcze nie weszliśmy na trasę, na szlak, a już bar zaliczony, a teraz jeszcze kręcony ziemniak, tak?
Tak.
Dziewczyny, czy myślicie, że Adam Małysz albo Kamil Stoch, albo któryś ze skoczków jedli takie właśnie zapiekane ziemniaczki
Myślę, że tak.
Myślę, że tak, no, tak.
przed swoimi skokami? Tak?
No. Mhm.
Dlatego tak wysoko i daleko skaczą, tak?
No.
Byliśmy tu kilka lat temu, prawda?
Tak.
Agatka wtedy jeździła na wózku.
Miałam dwa latka.
Dwa latka, jeździłaś na wózku jeszcze.
Chyba w wózku, tak.
W wózku chyba właśnie.
No.
No i tutaj zostawialiśmy ten wózek i szliśmy dalej na piechotę.
No właśnie, tam takie kocie łby się zaczynają i już by
A Agatka?
Ale wóz...
wózkiem nie dało rady pojechać.
A zostawiliśmy wózek z Agatką?
Nie, wózek sam zostawiliśmy. I szliśmy dalej z Agatką, nie wiem, trochę na rękach pewnie ją niosłem.
No ale to też z tym wózkiem.
Tak, tak.
Został wózek.
Ale nie doszliśmy do końca Doliny Białego, no bo to Agatka miała dwa lata, więc tak wiecie, za chwilę się zmęczyła i musieliśmy wracać.
No właśnie. Tak więc mamy nadzieję, że dzisiaj dojdziemy do samego końca i zobaczymy wszystkie uroki tego miejsca. Słuchajcie, mamunia czasami się uskarża na porządek, jaki Monika ma na przykład w szafce, bo czasami właśnie otwiera taką szafkę z ubraniami, a to wygląda mniej więcej wtedy tak.
Jest to prawda, Monika?
Nie, to nie jest prawda i to nie jest śmieszne, bo...
Monika, pamiętasz to miejsce?
No No właśnie mówię, że ja to pamiętam, że ja to byłam.
A za chwilę jeszcze lepiej to spamiętasz, bo zobacz, tutaj jest coś takiego, co wystąpiło w naszym filmie. Pamiętacie? Jest w naszym filmie takim sprzed chyba pięciu, sześciu lat.
Ej, wiem!
Pamiętasz?
Pamiętam to te kraty takie!
Tam był, tam był potwór. Chodź sprawdzimy, czy tam jest.
Ja, ja tam śmię.
Ej, dobra, słuchajcie, to są takie...
To trochę mokro.
No Agatka, słuchajcie, tam był potwór. Zobaczymy, czy on jeszcze żyje, czy on dalej jeszcze tutaj jest.
Tata, weź zobacz.
Halo? Halo, potworze? Jesteś tu? Dobra, w nogi, on tutaj jest, szybko. On jeszcze żyje, uciekamy.
O, nie słyszę go, słyszę.
To jest jakieś straszne.
Słyszałeś się? Był tam potwór.
Tak.
Dobra, uciekaj.
Słyszałam takiego.
No dobra, uciekajmy, bo naprawdę było strasznie. Mama w ogóle jest nieprzejęta. W ogóle jakoś tak jakby mamie wrażenia to nie zrobiło.
<laughs> Ja się nie boję potworów.
Przecież był straszny... Ale nie słyszałaś, jak ona tam, jak on tam strasznie krzyczał na nas?
Tomek.
No słyszałam trochę.
Dobra, szybko wiejemy, wiejemy, szybko, szybko, pogoni nas.
Dobra, ja się rzucę na pożarcie, wy uciekajcie.
Dobra.
<laughs>
Słuchaj, no tak, będzie miał ze trzy dni, będzie miał takiego jedzenia z ciebie.
Mam kabanosy w plecaku jeszcze. To cztery dni jedzenia.
A, jeszcze to cztery dni, dobra. <laughs>
No ale tak w sumie jest piękna pogoda i w ogóle, ale ludzi aż tak dużo nie ma, co nie?
No tak, aż bardzo dużo nie. Spodziewaliśmy się, że będzie tutaj właśnie oblężenie ludzi.
Tłumy w Zakopanem, no właśnie.
Jest trochę, no nie można powiedzieć, że nie ma, ale tak, rzeczywiście.
No.
Spodziewaliśmy się dużo większego oblężenia.
Tak, właśnie.
No ale to dobrze, bo mamy troszeczkę przestrzeni, możemy sobie pochodzić, pozwiedzać, porobić trochę zdjęć, czy tych filmików.
Tak. Mhm. Co my bardzo lubimy.
No właśnie, czy filmików.
<laughs>
Trochę było ciężkiej wspinaczki po schodach, ale daliśmy radę, nie?
Troszkę tak.
Agatka, spoko? Jak od, oddech opanowany?
Tak, tak. Dobrze.
Dobrze, no, no dobra, idziemy dalej, tak? Słuchajcie, jest wypadek, jest mały wypadek.
<laughs>
Mamunia przykleiła się do drzewa.
O losie.
O, i przykleiła się do żywicy, tak?
Tak.
No i co zrobimy?
Przez przypadek zupełnie. Nie wiem, utniemy to w domu. A teraz muszę tak chodzić.
No tak, a teraz...
<laughs>
Mamunia, jest jeden plus tego całego incydentu.
No, ładnie pachnę.
Będziesz, będziesz pachniała tak drzewami, lasem.
Tak. Nawet czuję ten zapach z tych moich włosów.
Bardzo ładnie. No słuchajcie, no nie wiem, czy taki przypadek zdarzył się tutaj już kiedyś w Tatrzańskim Parku Narodowym, żeby człowiek przykleił się do drzewy, do drzewa,
Dobrze, że się odkleiłam, to najważniejsze, bo włosy są do obcięcia, już nie da rady chyba ich uratować.
ale drzewo, ale drzewo nie, drzewo będzie stało dalej.
Drzewo nie. A Sarnia Skałka ma tysiąc czterysta chyba?
Dobra, dobra mamunia, ty nam tłumaczysz tutaj o liczbach, a miał być dzisiaj e, łatwy taki spacerek, a tu się wspinamy wysoko.
Tak, i mamy jeszcze ochotę na to Sarnią Skałkę.
No właśnie.
<laughs> A Sarnia Skałka jest tam, słuchajcie, po drugiej stronie.
Tam wystaje, widać nawet ludzi, jak sobie tutaj zbliżyć dobrze. No ale dobra, no próbujemy, zobaczymy, jeszcze się wahamy. Albo idziemy na Sarnią Skałkę, albo na Polanę, na Kalatówki.
Nie, na Kalatówki. Może i wyjdziemy Kuźnicami wtedy, no zobaczymy.
A to co nas czeka później, jak będziemy schodzić, Agatka.
Właśnie.
O, dobra, idziemy teraz. O matko.
Jest bardzo ciężko. Jak, Monika?
Opłacało się tu wchodzić w sumie.
Opłacało się?
Tak.
Pięknie jest, prawda?
No.
Agatka jeszcze chyba nie widzi tego całego widoku. Jeszcze się wspina, ale już jest blisko. Zobacz tam, Agatko, popatrz tam, w drugą stronę. A tam z drugiej strony, Monika, co widzimy?
Tam widzimy Giewont.
No i to bardzo blisko, nie, Agatka?
Tak, bardzo.
Podoba ci się Giewont? Widzisz?
Tak, y, podoba mi się.
Ale też jest tam trudne chyba wejście, co nie?
No na Giewont nie jest tak trudno, ale...
A tam jest taki krzyżyk mały.
No mały, on nie jest taki mały, ale tutaj go dobrze widać, nie?
No.
Dobra, Monia, bierzesz rozbieg i skaczesz.
Dobra, i skaczę. Raz, dwa.
Dwa, trzy. Ale to mogłoby być dobre, jakby się miało jakąś paralotnię.
Paralotnie, właśnie.
No ale nie mamy. Niestety nie wzięliśmy ze sobą
No, ale szkoda w sumie. Jak będziecie iść na y, skalną ska? Jak to się...
yy, sarnią skałkę.
Sarnią skałkę, to bierzcie paralotnię ze sobą.
Gdzie ta nasza mamunia? A, tutaj.
No.
Nie, mama, ja tu nie wejdę, proszę, ja tu nie wejdę.
Patrzę sobie tam, jakie są widoczki, tam jest taka fajna przepaść.
Dziewczyny, możemy polecić tutaj tę trasę i ten szczyt, Sarnią Skałkę naszym widzom.
Jak dojdziecie do tej Doliny Białego, to nie zakręcajcie i nie wracajcie, tylko naprawdę dojdźcie tutaj, bo to jest dwadzieścia pięć minut drogi stamtąd. I naprawdę bardzo się opłaca, bo widoki są po prostu przecudowne.
No tak, było troszeczkę wspinaczki, ale daliśmy radę, nie?
Daliśmy radę.
Agatka też. No właśnie, a widoki są bardzo fajne. Ej, no ja nie wiem, co się stało z tymi moimi dziewczynami. One były bojuchami kiedyś, a teraz zobaczcie. Monika zrobiła...
Widzicie, drużyny się zmieniały, zmieniają.
Właśnie, drużyna się zmieniła. Monika też siadła na samym krawędzi e, tego szczytu. Nie boisz się wcale?
Ja nie boję się, tutaj jest fajnie, to bardziej się boi ten, kto, to, kto na to patrzy, niż ten, kto tutaj siedzi tak naprawdę.
No właśnie, dobrze, że tu jeszcze jest jakaś taka troszkę półeczka, bo naprawdę ja...
Tak.
Wpadniesz na półeczkę jak...
No powiem wam, że aż mi się gorąco zrobiło, jak na to popatrzyłem. Dobra, mamonia tak samo stoi, a tylko, tylko Agatka w bezpiecznym miejscu, prawda? No właśnie. A mama już planuje, gdzie będziemy na wakacje, tak?
Tak.
Do Śnieżki.
I będzie to?
Śnieżka.
Czyli?
<laughs> Czyli tam.
Czyli tam ten szczyt gdzieś tam w oddali, tak? Nie wiem, czy tutaj widać.
Tak, tak, zamierzamy. Szklarska Poręba i zdobyć Śnieżkę.
To jeszcze nic na sto procent, ale być może tam właśnie pojedziemy.
Ale na, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dziękujemy, że oglądaliście nasz dzisiejszy filmik. Jeżeli Wam się podobał, klikajcie łapeczki w górę.
Łapki w górę. Klikajcie w miniaturki, które teraz widzicie na ekranach.
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki. Wbijajcie nasze inne social media, czyli Instagram oraz Facebook.
Subskrybujcie nas, nasz kanał. Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa!